Najnowszy numer Notatnika Teatralnego przynosi małą antologię dramatów poświęconych wypadkom marcowym. Teksty traktujące o antysemickiej nagonce z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku stały się pretekstem do całkiem współczesnych rozliczeń.
Syjonizm zwalczamy jako program polityczny, jako nacjonalizm żydowski i to jest słuszne. Nie ma to nic wspólnego z antysemityzmem. Antysemityzm ma miejsce wówczas, jeśli ktoś występuje przeciwko Żydom dlatego, że są Żydami.
Marzec zostaje ponownie odkryty dla polskiej kultury. Dziedziczony mit Polacy męczennicy, Polacy bohaterowie zostaje zrewidowany.
Do lat dziewięćdziesiątych obowiązującą wykładnią sześćdziesiątego ósmego roku, zresztą taką no, prawdziwą, ale nie, nie, nie do końca opisującą te wydarzenia, to to, że był to bunt studentów przeciwko opresji władzy komunistycznej, jakby zapominając ciągle, że ten bunt stał się pretekstem, jakby, jakby teraz nie wchodząc w jakąś analizę historyczną, pretekstem dla władz komunistycznych, dla tej obrzydliwej antysemickiej nagonki.